Proszę Państwa, dzisiaj nietypowy odcinek z Majestica, bo napisał do mnie Kozako, że on też zaczyna grać na Majesticu i ma jakieś problemy, nie ogarnia. Wiadomo, Majestic trochę się różni od fivema, więc pomożemy dzisiaj Kozako, po prostu wprowadzimy go na serwer MajesticRP. Dobra, no i wiecie, ja już gram rok na Majesticu, także jestem w miarę doświadczony, także mu pomożemy, ale jeżeli wy nie jesteście doświadczeni, jeżeli wy jeszcze nie gracie na Majesticu, to nie zapomnijcie wejść na stronę Majestica, kliknąć tutaj zarejestrować się i tutaj sobie wybierzecie, że chcecie grać w Warszawie i kto cię zaprosił, pamiętajcie wpisać Serfero. Dlaczego? Bo wtedy dostajecie V I P a i kasę na start i po prostu szybciej staniecie się bogatsi i lepsi niż inni. Halo? Chłopaki, podwieziecie mnie?
Tu jest szklanka, wsiadaj!
Szklanka?
Tak!
Wsiadam do ciebie.
Wsiadaj!
Dobra, na odholownik weź mnie podwieź, bo mamy tajną misję.
Serfero to mam. O,
Przyjechał nowy gość do miasta. Podobno jest gdzieś przy szpitalu.
Co, co my robimy?
Jedziemy po Kozako.
Kozako? Nie gadaj.
O! Ten? O, wygląda jak to by mógłby być Kozako. Halo, dzień dobry.
To jest on.
Amen. I się pokoju.
Proszę pana, dzień dobry, z tej strony sierżant Lary Serfinio. Proszę o okazanie dokumentów. Mikro se podłoż, bo cię słychać cicho strasznie.
Szklanka.
Halo!
No, ale to się, że wydrzesz, to nie znaczy. No masz jakąś bramkę, kuźwa, że cię kompresor masz jakiś.
Gdzie to się kurwa robi?
Jakie twoje, moje?
No, na, na Majesticu nie masz czegoś takiego jak ustawiania mikrofonu, bo to ci ustawia domyślnie, jaki masz w systemie ustawiony. O, i masz na pięćdziesiąt, to sobie po prostu to podgłośnij na stówę i będzie gitara.
Kurwa. A na Discordzie mnie nie wypie...
Nie, nie, nie,
Witam.
Pierdoli?
nie, nie słychać tak samo.
Siwy.
Dobra, poczekaj. Jebać Disa.
O, ale dobrze cię teraz słychać.
O.
Gdzie jedziemy na grzyby?
Wsi- wsiadaj, jedziemy stąd.
Ta na grzyby. Zbierz, zbierzemy grzyby, chłopie.
Jedziemy na grzyby.
Dobra, pierwsze co, to trzeba cię może odziać trochę. Zawiozę cię do najbogatszego sklepu w mieście, gdzie się ubierają najbogatsi ludzie.
No a jestem biedną kurwą.
Nie masz pieniędzy?
Ej.
Nie wiem.
A zobacz, ile masz Majestic Coinsów.
Daj mi trochę.
Siedem koła, bo wyjebałem na auto.
No, ty jesteś głupi.
Jakie?
Ale stary, ja muszę jeździć czymś flexowym, nie mogę jeździć jak ty biednym gównem.
Ale to masz lepsze auto niż ja, przepraszam bardzo.
Tak.
Jakie? Jedziemy na odholownik.
Kupiłem, kupiłem za, za sto tysięcy Majesty Coinsów.
Po, powaliło cię, ty.
Debil.
Jedziemy na odholownik, ja chcę zobaczyć twoje auto.
Jesteś debilem? Ej, a idź tak.
<gasps> O Jezu, jakiego mam farta! Twoja organizacja nie ma już miejsca do życia, domu rodzinnego lub biura.
Co tam?
Wszyscy członkowie organizacji zostali wykluczeni.
Jezus.
Transport organizacji został zwrócony właścicielom. Aby usunąć ograniczenia, właściciel organizacji musi kupić dom i przenieść go do organizacji lub kupić biuro. Ej, ale przecież miałem biuro.
Nie no, ty to, ty to masz co tydzień.
Miałem biuro.
No miałeś, miałeś, kupowałeś dwa razy nawet.
Podatku nie zapłaciłem. Ja nie mam domu, kuźwa. Musimy kupić mi dom.
Ja mam, ja mam taki jakiś zgrzybiały.
Chłopca nie ma domu, ja pierdzielę.
A, a, a przekażesz mi dom za darmo?
Za darmo.
<laughs>
W sumie?
Nie masz psychy.
No nie. Mogę ci dać kluczyczki.
No ale ja muszę mieć na własność.
Bo ja nie będę miał na własność. Ale chłopie, tam jest taka melina, tam się dwa auta mieszczą.
Dobra, dawaj kozako auto wyciągaj, ja chcę zobaczyć twoją furę za dziesięć koła.
Macie bandaże?
Nie ma problemu.
Sto koła.
Już ci pokazuję.
Jako, jak, jakoś w ci nie wierzę.
Skąd ty masz tyle majestycznych? Co?
Pa, tam się ten...
Co on kupił?
No i gdzie? No to gówno jakieś.
No to to jest za
Czarne.
Miliardy kosztuje.
jedenaście. To ja mam Rolls Royce'a za, dwa, za dwadzieścia.
A to auto!
Właśnie to...
Dawaj, ścigamy się.
Mi miliardy kosztuje to.
Robimy ej, wyścig na autostradzie.
Ta, ja mam, ja mam Rolls Royce'a za dwadzieścia koła.
Za mną, dawaj. Ty, on myśli, że mnie, że mnie pokona.
No to krzyczymy teraz, rura musi jechać.
Oj! Przepraszam!
Ło!
Czemu ludzi przejeżdżasz,
Nie no,
Wszystko w
debilu?
teraz to się poddajesz.
porządku? Dobra, dawaj, dawaj, chodź. Dobra, na trzeci klakson.
Pip.
<laughs> No co on robi?
Dobra, goń go.
No co ty robisz? Na, na trzeci, debilu.
Wygrałem.
To do paleto.
Dobra, robię cię, elo.
<laughs>
No i...
Jaki to ma V-Max?
I, i, <laughs> i, co, i co to jego auto niby dwadzieścia koła Majesty, sto koła Majestic Coinsów kosztuje?
<laughs> Jeździ nie umie. <laughs> Ta, ta.
Ty, tobie się chyba zera pomyliły, że za sto to dziesięć kupiłeś.
Nie mam, nie mam fortuna po prostu, wiesz, nie zamontowali mi.
A ja też nie mam w ogóle tuna. Dobra, i tu se ciuchy weź, tu są bo dla bogatych ludzi.
Jesteś bogaty, sławny i brzydki.
Co?
To atencję już chyba, wiesz?
Spierdzielamy. <laughs> No nie! Rozwalili kozako, no! Ja pierdzielę! Jakiś gnoj mnie kuźwa. Dobra, wymieniłem się na jego furę, elo. Siema, czemu leżysz? Za zero. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wstawaj, bratku.
Dzięki, że mi go nie rozwaliłeś, pozdro, przydało mi się.
Po, pozdro, że co?
Nic, nic.
Co ty powiedziałeś?
Nic, możemy jechać dalej.
E, więc widzisz, miasto jest bardzo niebezpieczne, więc...
Tak, tak, przydałaby mi się jakaś broń, masz może klamę?
Dokładnie. Wiesz, a masz licencję na broń?
Ja jestem gangsterem.
No, a jestem policjantem.
To zostań gangsterem.
Ty! Ty, a nie chcesz zostać policjantem?
Ja jestem gangsterem.
<laughs> No, a nie chcesz zostać policjantem? Też byłem gangsterem.
Ja oglądałem Kobiety Mafii, nie dyskutuj ze mną.
Dobra, no ile masz y, dolarsów?
Dwa miliony dwieście... Dwa, no, dwa.
No to za milion ci mogę sprzedać kałacha.
Policjant skorumpowany, rozumiem.
No, ale po cichutku.
Mm, postaci mam lipę, nie?
Jeszcze raz, co?
Mam pierwszy poziom postaci i nie mogę.
Aha, czyli za krótko grasz. A amunicję wziąłeś?
Oskamowałeś mnie. No, amunicję wziąłem.
To masz jeszcze amunicję. Nie no, tak szczerze to cię oskamowałem trochę.
No i właśnie kolejna drama, pozdro.
<laughs> Przepraszam.
Skoro nie, ja wsiadam do ciebie, Serfero.
Przepraszam. Przepraszam.
A zrobisz mi Riza, Serfero?
Przepraszam. Przepraszam.
Gdzie masz jajka, Serfero?
Przepraszam. Przepraszam.
Ej, czerwona, wsiadaj do białego Range Rovera, podwiozę cię. Dobra, posłuchaj mnie. Jesteśmy teraz poza zieloną trawą, więc tylko jak oni wysiądą, nas rozstrzelają.
Co?
Za moją głowę jest wyznaczone dwa miliony dolarów, więc musisz spierdzielać.
Co ty mnie wkopałeś?
Dawaj wyskok, jakiś zajebisty wyskok i spierdzielasz stąd. Dawaj, dawaj, przez te bramki, dobrze, lecisz. No ruda, no, ja pierdzielę. O, dobrze, dobrze, zostańmy na tym dachu, zostańmy. Drugi leży.
Dajesz, dajesz!
Dobra, dwóch rozwaliłem. Ochrona. Zasłaniaj mnie, zasłaniaj mnie, zasłaniaj mnie autem.
A, nie mogę.
A, nie! Ty, wiem, co możemy zrobić.
Co?
Chcesz zarobić siano? I to duże siano.
No, ty już mnie ojebałeś, to by się przydało odkuć, no.
No to dam ci bańkę. Albo nie, zainwestuję twoje pieniądze, chodź.
Mhm, mhm.
Pomnożę je i po prostu ci oddam bańkę, a ja też będę miał później bańkę.
Tam rozumiem.
Jedziemy do kasyna. I teraz idziesz tu do kasjerki i tu kupujesz te żetony.
Dobra, gdzie jak tu inwestować forsę?
Dobra, ja, ja twoją bańkę daję do kasyna. Robię dwie bańki i ci oddaję bańkę.
Tak, ja pierdzielę, ile?
Dobra, mam.
Chodź, idziemy zagrać w Blackjacka, chodź, chodź. I zobacz, tu masz różne stoły. Ten stół jest dla bogatych ludzi, więc tu siadamy. Musisz by być jak najbliżej liczby dwadzieścia jeden, ale nie możesz jej przekroczyć.
Bo nie jestem hazardzistą. No.
Jeżeli ty będziesz bliżej niż dealer dwadzieścia jeden, to wygrywasz.
No.
Spokojnie, pół miliona postawiłem.
Po co ja ci mówiłem?
Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, odkuję się.
Bo mówią prawdę?
siedemnaście. Dobra, zostań, zostań. Ej, kozako, bo ja teraz przegram. Kuźwa!
Gratulacje, tytuł mamy już. Do widzenia.
Nie, dobra, dobra, spokojnie, zostań, wracaj. <laughs> No nie, on da serio taki tytuł.
Czyli teraz jesteśmy we dwójkę, tak?
Idę mu po bańkę oddać. Znaczy bańkę, bo mu wiszę. Aha, on se wyszedł, on se da tytuł.
Hej, maleńka, jest broni.
Ej, on wyszedł, no widzowie, ja musiałem serio oddać bańkę, no.
Nie uciekaj.
Dobra, widzowie, ja też kończę ten odcinek. Wbijajcie z kodu Serfero na Majestica, Serfero to marka, narka.